Witam, witamy na KryptoBros. Będziemy się posiłkować DeFi Llamą i próbuj-, spróbujemy znaleźć takie blockchainy, które dałyby nam długotrwałe zyski. Tak jak na przykład w erze internetu w latach dziewięćdziesiątych ktoś, kto kupił akcje Apple, Microsoft, Google, Amazona czy Facebooka i trzymał do tej pory, no to ma niesamowite zyski i te zyski cały czas z roku na rok rosną. Więc popatrzymy dzisiaj na dwa aspekty. Pierwszy to ile pieniędzy jest już zamknięte w tych właśnie protokołach, a drugi to ile jest właśnie programistów, deweloperów, jak szybko wzrastają liczby tych ludzi pracujących na tych protokołach. No więc wiadomo, dominuje Ethereum nadal, ale jak to widzimy, widzimy w tym wykresie, nowe łańcuchy zabierają już trochę tych e, statystyk dla Ethereum. No i top dziesięć. Pierwsze Ethereum, drugie Luna. Luna ma niesa-, niesamowitą tokenomikę, także Luna, no wydaje mi się, że będzie jednym z tych dominujących blockchainów, mimo to, że te-, technicznie jest troszkę gorsza i wolniejsza. Mamy Binance Smart Chain, Avalanche, Fantom, Solana, Polygon i Polkadot tam niżej troszkę. No Tron raczej można zignorować, bo i Cronos to też jest scentralizowany. Także mamy te, jeśli chodzi o ilość pieniędzy zamkniętą w protokołach, ale również popatrzmy sobie na wzrost. Electric Capital, jest to fundusz Venture Capital, przygotował takie dane techniczne, iż największy wzrost deweloperów, deweloperów i programistów pra-, pracujących nad właśnie blockchainami są no, na takich łańcuchach jak właśnie teraz znowu się pojawia, a teraz jest druga pod względem zamkniętych pieniędzy, Solana, trzeci jest Near Protocol, Fantom, Avalanche i Polygon, czyli widzimy, powtarzają nam się te nazwy tych protokołów, czyli no już można sobie powoli dedukować, że skoro i pieniądze tu są, i ludzie, którzy budują na tym protokole, to coś tutaj się gnieździ, czyli stale, co, no nie codziennie, ale co miesiąc zawsze coś tam dorzucamy do tych głównych protokołów, no bo one będą rosły i wygląda na to, że to są na razie dominujące opcje. Również z innej beczki ciekawe informacje na Decrypcie, polecamy sobie zajrzeć. Twórca Bored Ape Yacht Club chce fundowania od Andreessen Horowitz przy wycenie pięciu miliardów. Oprócz tego mamy informację, że Disney szuka ekspertów od N F T. Także może Disney już niedługo być jednym z głównych graczy tutaj w N F T. No i bardzo ciekawe, gracz, znaczy się gigant od gry, gier komputerowych Ubisoft będzie próbował wykorzystać technologię Hedera Network. Więc Hedera Network jest trochę scentralizowana, ale mają niesamowitych partnerów, więc może warto jeszcze raz zajrzeć z powrotem na ten protokół. Pozdrawiamy.